To oczywiste, że w triatlonie wszystko zaczyna się od wody i my teraz do wody przechodzimy. Maciej Mazerant, brand manager AQUA SPEED. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Porozmawiajmy trochę o tych, o rywalizacji w akwenach otwartych. Warszawa, Poznań. Dla wielu ludzi to jest wielkie przeżycie, a wy coś jeszcze chcecie dołożyć. Jeszcze znowu więcej open water i open water i tak dalej, i tak dalej.
No, z naszej strony pomysł na zawody Open Water w Poznaniu i w Warszawie, to przyjęliśmy to z dużym entuzjazmem, dlatego że jako marka pływacka tym Open Water się mocno interesujemy, się w to Open Water bardzo angażujemy. Hasło, które w zeszłym roku, przy, w tym roku przy okazji tutaj triatlonów Ironmana zostało przez nas wymyślone i, i, i propagowane, wszystko zaczyna się w wodzie. No to jest, to jest hasło, które, to jest hasło, które odzwierciedla to, czym zajmujemy się od prawie trzydziestu lat, a dodatkowo ma to przełożenie na to, co się dzieje w samym triatlonie.
Tak jest. To prawda.
Pływanie jako jeden z dysta-, jeden, jedna z dyscyplin, pierwsza rozgrywana, która gromadzi najwięcej osób, tak, bo to są i zawodnicy, i ich rodziny. Jest tam dużo emocji, dużo się dzieje. Wiemy też, że nie wszyscy triatloniści tą wodę lubią.
Zgłaszam się.
<laughs> Tak, obawiają się tej dyscypliny jako, jako w sumie jednej chyba najbardziej się obawiają właśnie tego pływania. Także my próbujemy to odczarować. Mocno angażujemy się w propagowanie tego pływania open water, ale bezpiecznego pływania open water. Czyli też jako marka staramy się pilnować, pilnujemy tego, żeby te zawody, które się odbywają, a w których my jesteśmy partnerem, były odpowiednio zabezpieczone i żeby ludzie, że tak powiem, mniej tutaj stresu mieli w związku z, do tej, z wejściem do tej, do tej wody. Generalnie no, nasze produkty, które towarzyszą ludziom od początku tak naprawdę nauki pływania, od trzydziestu lat, w związku z tym można zaryzykować stwierdzenie, że, że jesteśmy pewnie w każdym polskim domu, w którym ta dyscyplina, ta aktywność sportowa jest ważna. Towarzyszy ludziom od samego początku nauki pływania, przez doskonalenie, przez trening, a następnie wykorzystują go Z tego, co już wiemy i o czym piszemy w swoich mediach społecznościowych, właśnie pływanie open water zarówno letnim, jak i zimowym, na dystansach krótszych, na dystansach dłuższych. Także
A powiedz mi, jak można oswoić wodę? Bo ja nie, dla mnie to jest aż niemożliwe, nierealne, zwłaszcza w środowisku triatlonistów, kiedy wszyscy prawie w jednym momencie wbiegają do wody. Jak to oswoić? Jak wy to możecie poprawić, samopoczucie ludziom?
no, no, dlatego też jest między innymi ten rolling start, tak? To, są, to jest ukłon ze strony organizatorów w stosunku do, do startujących.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że to, czego się najbardziej boją ludzie, to jest, to jest właśnie brak tego poczucia bezpieczeństwa w środowisku, którego nie znają i odpowiednie zabezpieczenie tej wody, odpowiednie komunikowanie tego, odpowiednia atmosfera przed wejściem do wody, myślę, że może spowodować, że, że ci ludzie, że tak powiem, sobie spokojniej i, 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 i bezpieczniej tą, tą, ten dystans pokonają. Tak.
Czyli wy ich po prostu, mówiąc krótko, uspokajacie przed zawodami, że podczas zawodów będzie wszystko ok, nie martwcie się, zadbaliśmy o to.
W naszym sprzęcie na pewno mogą to bezpiecznie robić, tak?
Okay.
Także zachęcamy.
Od listopada można się już zapisywać na zawody Ironmana, czy to w Warszawie, czy w Gdyni, czy w Poznaniu. Natomiast wy jeszcze przygotowaliście coś specjalnego dla triatlonistów.
Tak, dla każdego, kto się zapisze na zawody do końca roku, udostępniamy rabat na, na nasze produkty. Także on będzie dostępny, będzie upubliczniony. Zawodnicy zostaną o tym poinformowani, także serdecznie zapraszamy. Mamy produkty, które myślę, że spokojnie każdemu triatloniście się przydadzą i zaspokoją jego potrzeby.
Wszystko po to, żeby się poczuć w wodzie naprawdę jak ryba. O to właśnie chodzi. Bardzo dziękuję. Maciej Mazerant, brand manager AQUA SPEED. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Tyle od nas na razie.